Okej, więc hej, cześć, siemanko, jestem Kuba, to jest już kolejny odcinek z kariery Zagłębiem Sosnowiec na moim kanale i tak. Dzisiaj zagramy kolejne dwa mecze. Właśnie nie jestem pewien, bo poprzednie dwa mecze Action skraszowało mi nagranie, po, po prostu je straciłem. Ale jakby co, to oczywiście wygrałem te dwa mecze. No i tutaj już mamy mecz z Bytovią Bytów, dwudziesta siódma minuta, Jakub Arak oczywiście trafia już kolejną bramkę. Naprawdę niedługo to będzie na-, najlepszy strzelec chyba już pierwszej ligi, to już chyba jest najlepszy strzelec pierwszej ligi, nie wiem czy naprawdę nie przebijam nawet zawodników już z Ekstraklasy. Tutaj widzimy Wróbel, zagrywa do Chojnackiego, ale no Patryk Kujawa pięknie to tutaj wyciąga. No i tak, kolejna fatalna, znaczy nie fatalna, tylko o tyle co nudna pierwsza połowa. I tak oczywiście tutaj zapomniałem te, wam o tym powiedzieć, ale nagrałem dwa odcinki na zapas jeszcze na zawodowcu, więc już kolejny odcinek będzie na klasie światowej, więc będzie już na pewno trudniej oraz pewnie ciekawiej. No i tutaj widzimy kolejna obrona Patryka Kujawy. No i tak, wiem, że może wam się to nie podoba, że ostatnio na kanale są tylko, nagrałem tylko właśnie tą karierę, ale chcę, żeby odcinki były regularnie, są dwa na tydzień, ale jak dojdą teraz tocy, to będą nawet trzy cztery na tydzień odcinki, więc powinno was to raczej zawo-, zadowolić. Na razie widzę, że suby naprawdę bardzo ładnie lecą, już dochodzimy do, do liczby tysiąc trzysta. No i tak pisaliście, żebym tutaj trenował Fabsiaka, to ja pewno będziemy zawsze Araka trenować, bo naprawdę przydałoby się, żeby on się jakoś bardziej rozwinął. Nie wiem, do ilu overa się może rozwinąć właśnie po kilku sezonach, ale też będę niedługo oczywiście robił tak, że będziemy po prostu symulować, yy, ten, będziemy symulować mecze, żeby jak najszybciej ten sezon skończyć. Tutaj widzimy, Kujawa osiąga overall sześćdziesiąt jeden, ten podrósł mu ten overall. No i tutaj jesteśmy chyba już na pierwszym miejscu w tabeli. Następny mecz mamy z, y, Pogoń Siedlce. No myślę, że drużyna do ogrania. Widzimy tutaj faul na Jakubie Araku i tutaj oczywiście będzie on sam poszkodowany, będzie go wykonywał. No tutaj Łukasz Wójcik dostaje żółtą kartkę. No i co, zamieni kto w gola, zobaczymy teraz. Tak widzimy, lekko strzela w lewo i tutaj mamy już rezultat jeden do zera w minucie dwudziestej. No jak kto inny jak nie Jakub Arak mógł tą bramkę oczywiście dla nas zdobyć. Szkoda, że tutaj nie piszę, ile kto ma bramek, ale tutaj widzimy Rybicki. Tutaj taka dłuższa akcja już Pogoni Siedlce. Tutaj widzimy, zagrywa do Wójcika. On tutaj widzimy coś chciał porobić. Tutaj Patryk Kujawa wybija to ręką, ale ciągle przy piłce Pog-, Pogoń Siedlce. Tutaj widzimy jeszcze odbija. Tutaj mogła potem wpaść bramka, ale na szczęś-, nasze szczęście jest ciągle jeden do zera dla nas. No i tak, kolejna pierwsza połowa nudna, za-, zazwyczaj te drugie są bardziej ciekawe. No i co, tutaj Po prostu no jeden do zera, no co mogę więcej powiedzieć, no nic ciekawego. Tutaj widzimy, Jakub Arak przerywa się przez obrońców, strzela tutaj z takiego ostrego kąta i mamy dwa do zera. No naprawdę ładnie, no naprawdę ten zawodnik jest niesamowity. Zobaczymy, czy na klasie światowej też tak fenomenalnie będzie grał. Miejmy taką nadzieję, bo mam nadzieję, no celem jest oczywiście wygranie Pucharu Polski i naszej ligi, a tutaj widzimy już Duda zagrywa do Rybickiego i tutaj chyba też Rybicki jeszcze z główki dobił, nie jestem tego pewien i mamy dwa do jednego. No czy nie, no nie za bardzo jak na naszą korzyść. Tutaj widzimy Tomasz Szatan zagrywa do Jakuba Araka i swój świetny występ dokumentuje hat-trickiem, więc pięknie, pięknie. Będę to mówił chyba już co odcinek, że naprawdę jest to fenomenalny zawodnik. Tutaj Tomasz Szatan, piękna asysta. No i co tutaj, no i co więcej było do zostania polskiemu piłkarzowi, no tylko to wykończyć. No i tak, mecz kończymy rezultatem trzy do jednego. Jakub, Jakub Arak odbierała się tą piłkę za hat-tricka, jak to jest już tutaj. No co, no ocena dziewięć osiem, ten ma bardzo wysokie te oceny z meczu na mecz, więc to jest naprawdę pięknie. No i co, no i tak kończymy yy, te dwa mecze. Następny mecz tutaj, a to jeszcze tutaj Tomasza, ten mnie to bardzo zdziwiło, że powiedział, że chce trochę odpocząć, więc ja pewnie tutaj będziemy musieli teraz Bartłomieja Grubę wprowadzać. No więc co, więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To już na tyle. Cześć.